Siemanko, z tej strony Szejk i Junior Posti. Dzisiaj będziemy trollować grę. No jak? Hill Climb Racing. Pierwszy trolling.
Rice był jeszcze przed Hill.
No to No to pierwszy trolling.
Trolololo. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
No i co to będzie?
A zobaczysz. O.
No, pierwsza wywrotka.
No. O, fajnie, neck flipa.
Jeszcze 2000 punktów.
Dwa.
I druga wywrotka. Zaczynamy. Jak łatwo da się strollować tą grę. Zobaczmy, co to autko umie. Zobaczmy. Salto. Będzie salto. Nie ma salta. Czy teraz będzie salto? Wow, jest! I teraz zaczynamy. Trzecia wywrotka.
Jaka cisza.
Co zrobi Junior Posti? I się oczywiście fikołka. I dostał 2,5 kafli.
A spróbuj jeszcze raz. Dostałem coś. Kafla.
No i to by było na wszystko z dzisiejszego odcinka, więc łapkujcie, subskrybujcie nasz kanał i kanał Szejk Andrzeja. Pozdrawiam, pa.